Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city life. Hey, darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Hey, darling, I love it when it's me and you on the road with a couple of tunes in a car for two. Hey, darling, you know we're gonna have a really good time driving in the middle of the night when the stars are bright. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Ooh, ooh. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby.
Cześć, witajcie w nowym filmie. Jak widzicie, jesteśmy w wyjątkowym miejscu, a tym miejscem jest Kapadocja. Wybraliśmy się tutaj z naszymi znajomymi z Polski, którzy do nas przyjechali w odwiedziny właśnie do Kapadocji, żeby pozwiedzać. Plan był zupełnie inny. Chcieliśmy jechać na wschód Turcji, natomiast przez pandemię koronawirusa niestety nie było to możliwe, gdyż jest tam dość sporo zachorowań, dlatego jesteśmy właśnie w Kapadocji. Jestem już tutaj trzeci raz i wcale nie jest to nudniejszy wypad. Nie jestem wcale mniej podekscytowana. Jesteśmy tutaj właśnie trzeci raz. Ostatni raz byliśmy 2 lata temu. Pierwszy raz byłam w 2013 roku, także tak średnio co 2-3 lata pojawiam się w Kapadocji. Wcześniej tego nie planowaliśmy wyjazdu, więc jest to bardziej taki na spontanie wyjazd. I jesteśmy tutaj w sobotę, w niedzielę będziemy wracać już do Mersin. Także zapraszam Was na wycieczkę z nami dzisiaj. Jakie piękne! Kochani, pierwszą rzeczą, jaką sobie dzisiaj zwiedzamy, to jest otwarte Muzeum Göreme. My tutaj już byliśmy 2 razy, jesteśmy kolejny raz, trzeci raz. Czekam, aż tutaj nasi znajomi sobie pozwiedzają te kościoły od środka. Jest tam dość sporo dobrze zachowanych fresków, różnych malunków. I tak sobie człowiek może zwiedzać, natomiast nie można robić zdjęcia, ani filmu, pytałam o to. Co do biletu wejścia.
Anne abi gidiyor bak, abiyle gitmiyor, ben gelmiyorum.
Gökhan kaç Türk lira?
Çık yukarı.
Normal bilet? Aha. Yok, giriş.
Mert!
Wejście do tego muzeum kosztuje 75 lir.
Görkem elinden bırakma, dolanın da gelin.
Natomiast my kupiliśmy sobie karty muzealne, mamy zniżki, więc razem za moją kartę muzealną i Gökhana wyszło nam 90 lir i ta karta obowiązuje przez cały rok, więc możemy wchodzić do muzeum w całej Turcji przez cały rok.
Kardeşini geldir getir.
Natomiast jeżeli chodzi o obcokrajowców, na przykład Was i naszych znajomych, no to oni kupili sobie kartę dla obcokrajowców, która jest ważna przez 90, nie, przez 3 dni i ona kosztuje 190 lir za jedną osobę. I wtedy polecam taką opcję dla Was, dlatego że jest tutaj dość sporo miejsc, za które byście musieli zapłacić wejście, więc zdecydowanie lepszą, bardziej opłacalną opcją jest kupienie sobie takiej właśnie karty dla obcokrajowca i to jest karta na 3 dni. Jest też opcja karty dla obcokrajowca na 15 dni, ale ile ona kosztowała, nie pamiętam, około chyba 500.
Także jeżeli chcecie sobie pozwiedzać całą Turcję i przez 2 tygodnie będziecie intensywnie zwiedzać tą Turcję, no to wtedy polecam właśnie kupić taką kartę na 2 tygodnie. Natomiast jeżeli tylko na Kapadocję, to na 3 dni Wam spokojnie starczy, czyli 190 lir tureckich. Zobaczcie, tutaj mamy kościół Świętej Barbary, natomiast tam nie można wchodzić i nagrywać, robić zdjęć. Pilnuje ochroniarz, więc nie ma opcji, żebym tam weszła. Tutaj możecie zobaczyć, jak to w środku wygląda. Okej. I na zewnątrz. Dokładnie tak.
No zobacz, Gökhan jest mały, a musi się schylać.
Hadi Gökhan, hadi. Hadi, hadi.
Dolinę Göreme odkryto dopiero w 1907 roku. Na tym stosunkowo niedużym terenie znajduje się około 350 kościołów i kapliczek wykutych w charakterystycznej dla Kapadocji skale tufowej. Kościoły te są małymi pomieszczeniami ze stropami kopułowymi, które mogą pomieścić kilkudziesięciu wiernych. Pierwsze niewielkie wspólnoty anachoreotów zaczęły pojawiać się tutaj w IV wieku naszej ery. Anachoreotyci to asceci, którzy swoje życie poświęcali modlitwie, umartwianiu się i kontemplacji. Kierownictwo nad pierwszymi wspólnotami sprawował święty Bazyli, biskup Cezarei, który zaliczany jest do ojców Kościoła. Święty Bazyli poświęcał się działalności charytatywnej, na przykład wybudował schronisko dla pielgrzymów, a w czasach głodu sprzedał majątek kościelny, aby wykarmić najuboższych.
Zwiedzamy sobie dalej i jesteśmy obecnie w miejscu, które się nazywa Paşabağ. I tutaj można zobaczyć takie formy skalne, które przypominają grzybki. Już Wam tutaj pokazuję. O, zaraz będziecie mieli dokładniejsze ujęcia co i jak. Pogoda jest dzisiaj nawet ładna. To znaczy, jak przyjechaliśmy, było pochmurnie, było zimno, wiatr był okropnie zimny, aż przebrałam się w dłuższe spodnie. No ale teraz zrobiło się trochę cieplej, ale jest moim zdaniem idealna pogoda właśnie na takie spacery, na zwiedzanie, bo nie pali nas słońce i jest przyjemnie. W ogóle to miejsce się zmieniło od ostatniego momentu, kiedy ja tutaj byłam. To było 2 lata temu, tak, 2 lata temu. Tutaj były budki z jedzeniem, natomiast oni to zamknęli i nie ma tych budek. Totalnie zmienili, jak wygląda to miejsce teraz. No teraz słońce zaczęło świecić. Dobra, nie przedłużając, nieważne z tymi budkami co i jak, już Wam tutaj pokazuję, jak to wygląda, żebyście mogli sobie i wy zobaczyć te piękne krajobrazy.
A teraz, kochani, jesteśmy w kolejnym miejscu. Jesteśmy w miejscu, gdzie można ulepić sobie z gliny garnuszki. I tutaj są wszędzie na ziemi różne wazy, różne doniczki, wszystko z gliny. Zaraz wam pokażę. Zobaczcie, jaka przepiękna rzeźba. Ja nawet nie zwróciłabym na nią uwagi, gdyby nie kolega, który zaraz przyleciał, żeby zrobić zdjęcia. Popatrzcie, jakie mają przepiękne domki. I one się nie boją.
Ceny tych wszystkich produktów tam były powalające. No ale co się dziwić, jak wyprodukowanie takiej wazy, pomalowanie i tak dalej, no to kosztuje dość sporo i zajmuje sporo czasu. No i tam chodziły niektóre rzeczy za kilkanaście tysięcy. My kupiliśmy sobie coś na naszą kieszeń, czyli kupiliśmy sobie szklaneczkę do herbatki przecenioną ze 120 na 30 lir. Później ją Wam pokażę. Bardzo mi się podoba, zwróciła moją uwagę, bo jest żółta. Stwierdziłam, że pięknie będzie wyglądała w naszej kuchni, tak żeby nam przyniosła szczęście. W ogóle zobaczcie jeszcze tutaj, co się dzieje z tą tutaj ceramiką, która nie została wykorzystana. Sobie to wszystko leży. Tak, idziemy właśnie do Muzeum Włosów. Jak biegniesz, jak usłyszałeś.
Znajdujemy się właśnie w najbardziej znanym z warsztatów ceramicznych w Avanos. Warsztat ten nie słynie jednak wyłącznie z wyrobu ceramiki, ale z mieszczącego się w jego wnętrzu niezwykłego Muzeum Włosów. Muzeum to zostało wpisane do Księgi Rekordów Guinnessa i posiada w swojej kolekcji około 16 tysięcy kosmyków. Pewnie zastanawia Was to, skąd pomysł na takie muzeum. Otóż powstało ono przez przypadek. Pewnego dnia garncarz żegnał się z Francuzką, w której był szalenie zakochany. Poprosił ją o jakąś pamiątkę. W odpowiedzi dziewczyna wręczyła mu kosmyk swoich włosów, a on umieścił go w warsztacie i opowiadał historię wszystkim odwiedzającym go turystom.
Wkrótce inne kobiety odwiedzające jego warsztat zaczęły zostawiać mu swoje loki i dzięki temu ściana warsztatu zaczęła pokrywać się gąszczem kosmyków. Obecnie jest nim wypełnione jedno duże pomieszczenie. W miejscu tym niestety nie można robić zdjęć ani nagrywać filmów, dlatego nie ma tego materiału tutaj w tym vlogu. Natomiast jeżeli będziecie tam kiedyś i będziecie miały ochotę pozostawić również swój kosmyk włosów, to możecie to uczynić i dzięki temu będziecie mogły wziąć udział w konkursie organizowanym przez ten warsztat. Co roku spośród osób, które pozostawiły swoje kosmyki włosów, wybiera się kilka, które wygrywają pobyt w Kapadocji. Wszelkie koszty pobytu, wyżywienia pokrywa właściciel warsztatu, a w puli nagród znajduje się także kurs ceramiki. Także myślę, że jest to ciekawa opcja. Tylko nie zapomnijcie pozostawić również swój numer telefonu albo adres mailowy, żeby można było się z Wami skontaktować.
So I found myself in tears. Every day was filled with fear. When you feel you wanted more than something on the floor. And I left my heart with you. There is nothing else to do.
Altı şey olmuş.
I would like to have it back. It's broken apart.
Şimdi bunu koparacaksın. Yağ var ya, tereyağı.
And as dangerous as it is, could
Już wiesz, co możesz teraz masło
Tak.
for the first
Tereyağını süreceksin içine.
Teraz czaiłam bazę.
kiss.
Tamam mı? Bak sıcak sıcak eriyecek o.
Here comes the complications. Now we're slowly fading.
Şimdi peynir alacaksın.
I know what's on your mind, but now it's not too long.
Bunu peynirini de içine koyacaksın. Tamam. Teşekkür ederiz. Bir tane maydanoz atacaksın. Kapatacaksın.
We forgot to say There's an ocean deep and wide between you and me,
To są te dodateczki, tak zwane słynne.
Tak, tak.
but still I'll be there if you say you will. It is not all said and done, and we cannot really run. We're not stuck and we're not free. I wonder if we'll ever be. And as dangerous as it is, we couldn't wait for the first kiss. Here comes the complications, and now we're slowly fading. I know what's on your mind, but now it's time to move on. Enough with all the answers. There's nothing here to light up. In time we'll meet.